Witajcie na naszym kanale. W dzisiejszym filmie pokażemy Wam, jak zainstalować drukarkę Xerox C dwieście trzydzieści w sieci bezprzewodowej. Procedurę przeprowadzimy na dwa sposoby. Zaczniemy od instalacji za pomocą smartfona z aplikacją Xerox Easy Assist, a następnie pokażemy, jak to zrobić bezpośrednio z panelu sterowania urządzenia. Zaczynamy od instalacji urządzenia za pomocą smartfona. Pamiętajcie, że procedurę przeprowadzamy na nowym urządzeniu prosto z pudełka. Jeśli zainstalowaliście już swoją drukarkę wcześniej w inny sposób, na przykład poprzez U S B, przed rozpoczęciem najlepiej przywrócić jej ustawienia domyślne. Na naszym kanale znajdziecie film z instrukcją, jak to zrobić. Telefon powinien być połączony z siecią, do której chcemy podłączyć naszą drukarkę. Zaczynajmy. Na panelu urządzenia wybieramy język menu. W naszym przypadku jest to język polski. Wybór zatwierdzamy przyciskiem OK. Urządzenie zapyta nas, czy chcemy skonfigurować je za pomocą aplikacji. Wybieramy opcję Tak i zatwierdzamy przyciskiem OK. Następnie na naszym smartfonie ze sklepu z aplikacjami pobieramy Xerox Easy Assist. Po jej uruchomieniu akceptujemy warunki licencji i przechodzimy dalej. Z dostępnych opcji wybieramy Unbox a New Printer, a następnie odnajdujemy nasz model na wyświetlonej liście urządzeń. Potwierdzamy, że drukarka jest wyjęta z opakowania i uruchomiona. W kolejnym kroku wyrażamy zgodę na udostępnienie lokalizacji. Teraz rozpoczynamy już właściwą instalację. Na ekranie telefonu wybieramy opcję połączenia manualnego za pomocą nazwy sieci i hasła. Nie będą to jeszcze dane naszej docelowej sieci, a sieci tymczasowej, którą tworzy drukarka. Aby poznać jej nazwę S S I D oraz hasło, wracamy do naszej drukarki. Zatwierdzamy komunikat przyciskiem OK, a następnie w sekcji Otwórz aplikację i wprowadź informację wybieramy S S I D oraz hasło. Wracamy do aplikacji. Wprowadzamy nazwę sieci oraz hasło widoczne na wyświetlaczu drukarki. Zatwierdzamy, naciskając Next. Po chwili nasza drukarka połączy się z telefonem. To jeszcze nie koniec instalacji. Musimy teraz podłączyć urządzenie do naszej docelowej sieci bezprzewodowej. Na ekranie telefonu wybieramy Continue to Printer Setup. Możemy teraz zmienić nazwę naszej drukarki widoczną w sieci oraz przypisać jej lokalizację, na przykład magazyn lub biuro. Nie jest to jednak wymagane, więc my pomijamy to ustawienie. W kolejnym oknie wprowadzamy hasło do docelowej sieci bezprzewodowej, z którą połączy się nasz Xerox C dwieście trzydzieści. Dane zatwierdzamy przyciskiem Next. Następnie zmieniamy domyślne hasło administratora na własne. To już prawie koniec. Dane zatwierdzamy, naciskając Next i Complete Setup. Aplikacja skonfiguruje teraz nasze urządzenie. Na potwierdzenie poprawnej instalacji na wyświetlaczu drukarki pojawi się jej adres I P, a my będziemy mogli wydrukować stronę testową.
Na sam koniec możemy wysłać na nasz adres mailowy link z aplikacją dla systemu Windows, dzięki której zainstalujemy drukarkę na komputerze. Na naszym kanale znajdziecie również odpowiedni film instruktażowy. Drugi sposób to instalacja bezpośrednio z panelu sterowania drukarki. Uruchamiamy urządzenie i za pomocą strzałek oraz przycisku OK wybieramy kolejno opcje Stan sieci, Bezprzewodowy i Konfiguracja sieci bezprzewodowych. Teraz nasze urządzenie odnajdzie wszystkie sieci Wi-Fi znajdujące się w jego zasięgu. Z dostępnej listy wybieramy nazwę sieci, do której chcemy połączyć naszego Xeroxa. Wybór zatwierdzamy przyciskiem OK. Następnie za pomocą strzałek wprowadzamy hasło do sieci bezprzewodowej. Ponownie zatwierdzamy, wciskając dwukrotnie przycisk OK. Jeśli wprowadzone dane są poprawne, nasz Xerox C dwieście trzydzieści po chwili połączy się z siecią. Na wyświetlaczu w podmenu Stan widoczny będzie adres I P drukarki. Z jego pomocą będziemy mogli zainstalować ją na komputerach pracujących w tej samej sieci bezprzewodowej. To już wszystko na dziś. Jeśli ten poradnik był dla Was pomocny, koniecznie zostawcie łapkę w górę i komentarz. Zachęcamy także do subskrypcji naszego kanału. A jeśli szukacie tonerów do tego i nie tylko tego Xeroxa, koniecznie odwiedźcie nasz sklep print dwadzieścia cztery kropka com kropka p l. Do zobaczenia w kolejnym filmie.